Trzecia edycja festiwalu Witolda Maliszewskiego obejmuje cztery koncerty. Trzy z nich już się odbyły. trzeciego października, dzień po inauguracji osiemnastego konkursu Chopinowskiego, na festiwalu też brzmiał Chopin. W kościele w Głoskowie mogliśmy słuchać koncertu F-moll oraz Andante Spianato i Wielkiego Poloneza Es-dur w wykonaniu Karola Radziwonowicza i Warsaw String Ensemble, czyli kwintetu smyczkowego, który specjalnie na tę okazję przygotował opracowanie dzieł zwykle granych przez fortepian i orkiestrę na troszkę mniejszy skład. Publiczność dopisała i bardzo entuzjastycznie przyjęła program wykonany przez jednego z najbardziej wybitnych pianistów żyjących w Warszawie. Następny koncert odbył się dwa tygodnie później, siedemnastego października, tym razem w kościele na Słowiczej. Mogliśmy słuchać chóru Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego. Chórem tym kieruje ponad czterdzieści już lat Michał Dąbrowski. Chór zaprezentował muzykę polską i to zarówno staropolską, jak i utwory, które powstawały na przełomie dziewiętnastego, dwudziestego, a były też dwie kompozycje napisane już w dwudziestym pierwszym wieku.
Tydzień później, czyli dwudziestego czwartego października, wystąpił zespół Jerycho, którego większość członków mieszka właśnie tu w Piasecznie i już od wielu, wielu lat fascynuje się dawną muzyką, muzyką średniowiecza i renesansu. I razem z dwoma zespołami z zagranicy, jeden z zespołów pochodzi z Litwy i też jest zespołem wokalnym, a drugi ma siedzibę w Niemczech, ale grają w nim muzycy z różnych narodów. Otóż taki projekt międzynarodowy i międzypokoleniowy umożliwił nam poznanie wszystkich dzieł Cypriana Bazylika, kompozytora, o którym niewiele wiadomo. Zachowało się tylko osiemnaście utworów i wszystkie one były wykonane na koncercie.